Parownica z podgrzewaczem przepływowym i mop parowy – najskuteczniejsze urządzenia przeznaczone do higienicznego czyszczenia domu. Usuwają zabrudzenia bez użycia detergentów, są gotowe do pracy w pół minuty, pozwalają na napełnienie zbiornika w każdej chwili i nie wymagają odkamieniania. Pokażę Ci, jak z nimi pracować. Aby rozpocząć pracę z urządzeniem, musimy przygotować wodę, którą później napełnimy zbiornik. Używając parownicy z podgrzewaczem lub mopa parowego, możemy korzystać zarówno z wody kranowej, jak i z wody destylowanej lub demineralizowanej. Trzeba tylko pamiętać o tym, by do wody nie dodawać żadnych dodatków zapachowych, perfum ani środków czyszczących. Podczas nalewania wody w zbiorniku powinien znajdować się już wkład odkamieniający. Zarówno mop, jak i parownica SC3 pozwalają na ustawienie poziomu twardości wody. Poziom ten powinniśmy określić jeszcze przed pierwszym użyciem urządzenia, a także zawsze po zmianie miejsca jego użytkowania. Jak to zrobić? Najlepiej uzyskać informację na temat twardości wody w wodociągach lub zbadać ją za pomocą specjalnych wskaźników. Następnie, korzystając z tabeli znajdującej się w instrukcji obsługi, należy dopasować ustawienia do swoich potrzeb. Informacja o ustawieniach sygnalizowana jest liczbą impulsów świetlnych widocznych po uruchomieniu urządzenia w specjalnym trybie odkamieniania. Aby uruchomić tryb odkamieniania, należy podłączyć mop lub parownicę SC3 do sieci. Trzymając wciśnięty przycisk Reset, uruchomić urządzenie. Po około 2 sekundach dioda na urządzeniu zacznie pokazywać ustawiony poziom twardości wody. Można wtedy zwolnić przycisk Reset. Przy domyślnym ustawieniu, czyli czwartym poziomie twardości, dioda zaświeci się 4 razy. Aby to zmienić, należy wcisnąć przycisk Reset. Każde kolejne wciśnięcie przycisku zmienia ustawienie twardości wody o jeden poziom. Po wybraniu odpowiedniego stopnia należy przytrzymać przycisk Reset przez 3 sekundy. Zarówno parownica z podgrzewaczem przepływowym, jak i mop parowy stworzone zostały z myślą o powierzchniach odpornych na wodę i wysoką temperaturę. Urządzenia te świetnie sprawdzą się przy czyszczeniu podłóg twardych. SC3 EasyFix doskonale poradzi sobie z zabrudzeniami kranu, umywalki, płytek, okien, luster, okapów czy płyty kuchennej. Ponadto dzięki użyciu parownicy odświeżysz dywany i wyczyścisz podłogi. Przystępując do pracy, sprawdź zalecenia dotyczące czyszczenia danej powierzchni czy materiału sporządzone przez producenta. Jeśli pierwszy raz myjesz daną powierzchnię, to wykonaj test w słabo widocznym miejscu i poczekaj do wyschnięcia. Sprawdź, czy na czyszczonej powierzchni nie pojawiły się odbarwienia lub zmiany w strukturze materiału. Jeśli nie zauważyłeś niczego niepokojącego, możesz rozpocząć pracę.
Jeśli dana powierzchnia była wcześniej czyszczona detergentami, to przy pierwszych myciach mogą pojawić się na niej smugi. Ale już po kilku użyciach urządzenia znikną na dobre. Teraz pokażę Ci, jak przygotować sprzęt do pracy. Na początku napełnij zbiornik wodą, uruchom urządzenie, wciśnij spust i poczekaj, aż się nagrzeje. Jeśli pracujesz z urządzeniem SC3, to przygotuj odpowiednią dyszę, jeśli jest to wymagane. Zaopatrz się również w ścierkę. W przypadku tego urządzenia w wężu może znajdować się woda powstała przez skroplenie pozostałości pary, dlatego na początku skieruj pistolet do zlewu lub zbiornika i pozbądź się resztek wody. Jeśli podczas pracy zajdzie potrzeba, aby ponownie napełnić zbiornik, to możesz zrobić to w każdej chwili. Dodatkowo parownica SC3 poinformuje Cię o potrzebie ponownego napełnienia zbiornika. Użyte ścierki możesz wyprać w pralce w temperaturze nieprzekraczającej 60 stopni Celsjusza. Pamiętaj też, by nie dodawać do prania płynu zmiękczającego, ponieważ może on pogorszyć poziom wchłaniania zabrudzeń. Zarówno mopy parowe, jak i parownice SC3 posiadają wkład odkamieniający, dzięki czemu nie wymagają regularnego odkamieniania. W celu dobrej konserwacji trzeba tylko pamiętać o ustawieniu odpowiedniego poziomu twardości wody oraz regularnej wymianie wkładu. A o tym, kiedy wymienić wkład, poinformuje Cię odpowiednia dioda na urządzeniu. 2 godziny przed upływem okresu żywotności zacznie migać kontrolka. Kiedy przyjdzie czas na wymianę wkładu odkamieniającego, kontrolka oraz ewentualnie taśma LED będą świecić stałym czerwonym światłem. Zgasną też ikonki przedstawiające rodzaje podłóg, a pompa automatycznie się wyłączy. Należy wtedy wyłączyć całe urządzenie, wymienić wkład na nowy, a po ponownym uruchomieniu wcisnąć przycisk Reset i przytrzymać go przez 4 sekundy. Po wykonaniu tych czynności dioda zgaśnie, a urządzenie znów będzie gotowe do pracy. Szybko, skutecznie i dokładnie. Mopy i parownice nowej generacji pozwolą Ci skrócić czas sprzątania kuchni i łazienki nawet o połowę. Zapraszam do oglądania innych filmów z tej serii. Znajdziesz je na naszym kanale.